Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Codziennych Scenariuszy z Fly Corp. Dobra, łączymy sobie tutaj nasze dwa miasta, które się nam odblokowały. No i w takim razie tutaj powoli nam się to wszystko będzie. No może jakieś miasto się kolejne odblokuje, żebyśmy mieli załączyć, bo na razie samo od razu dam na setkę. Nowy Jork, Nowy Jork, dobra, bierzemy sobie Nowy Jork. Tutaj. Dobra, chyba to w miarę idzie jakoś. Dobra, o, teraz daj nam 209, fajnie, dotacje są jak najbardziej ok. Tylko dajcie mi jakieś nowe miasto, bo... No dobra, dali. No może od razu dam setkę, bo to w przyszłości pewnie tutaj będzie ten codzienny scenariusz się tu głównie opierał na Stanach. Więc myślę, że lepiej już dać więcej kursów samolotów, żeby już, w sensie więcej kursów i większe samoloty, żeby po prostu później nie było problemu. Houston. Aha, już widzę, że Los Angeles nam krzyczy, a ciebie możemy też powiększyć, żebyś szybciej latał, bo to będzie, myślę, że dobra i przyszłościowa decyzja. Houston możemy sobie połączyć. Ciebie łączymy od razu za setkę, żebyś tutaj już nie narzekał. Dobra, i co dalej mamy? Mamy Nowy Jork, Waszyngton, Atlanta. Atlantę, Atlanta, Atlanta. Atlantę łączymy sobie w ten sposób z Waszyngtonem. To lotnisko bym dał od razu może na 300, żeby tutaj było na zapas. Ciebie bym dał na 50 na razie. I zarabiamy masowo pieniądze. Teraz poproszę zarobki. O, 1130, to jest fajny zarobek. A, bo te zarobki tu płyną, to nie jest duży problem. Boston, dobra, Boston sobie połączymy z Waszyngtonem na razie. Od razu na 50 i mamy Londyn. Dobra, Londyn, Waszyngton, Londyn 2141, więc mi brakuje jeszcze, na razie mogę zrobić jeśli nie do połowy morza, chociaż teraz już właściwie zaraz będzie, dobra. Damy taki mały na razie, niech on już leci. Po prostu będziemy go sobie zaraz ulepszyć. Bym chciał, żeby on, myślę, że był jednym z takich większych jednak samolocików. Więc żeby te 100 osób mógł wieść, nie wiem, do 300 może, o dobra, niech wiezie 300 na razie. Liverpool, Londyn, myślę, że też może być takie połączenie. Denver mamy. Denver, Chicago, Denver, Los Angeles czy Denver, Dallas? Dallas, dobra. Do Waszyngtonu, aha, to nam upada cała siatka w takim układzie. Wszystkie loty do Waszyngtonu, dobra, wstrzymać loty krajowe mogę, tylko muszę coś zrobić z Londynem. A ja nic nie zrobię z Londynem w tym momencie, bo nie mam w ogóle pieniędzy na to, więc myślę, że tak. Denver bym podłączył, niech już latają sobie. Dallas bym podłączył, niech też już lecą gdzieś. Co ja bym jeszcze zrobił? Atlanta, Houston. No właśnie, Los Angeles zaraz też mi już nakrzyczy do mnie, więc muszę sobie jakoś poradzić. Nowy Jork. Spokojnie, zaraz damy radę. To, aha, tego z tym też już nie połączę. To z tym jeszcze dam radę połączyć. Dobra, i niech już coś zarabia. Póki dajemy radę, niech wyciąga tego maksa. No nie, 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 proszę nie, dobra. Musimy, musimy, ale żeby coś już zaczęło się zarabiać. Nie, no Houstonu nie ulepszę, nie ma szans.
No dobra, ten scenariusz przegraliśmy, no ale to dlatego, że nam Waszyngton nagle z tyłka zamknęli i no. Dobra, jeszcze raz. Łączymy sobie to z tym. To dajemy na setkę od razu, żeby tutaj był większy, bo jednak... I nie będę robił połączeń takich okrężnych, bo nie ma to sensu, no. W przypadku, kiedy oni nam zamkną Waszyngton, no to trudno, to samoloty po prostu nie latają, ale są tworzone inne połączenia, tylko z tym, że ja na te połączenia po prostu nie miałem pieniędzy, bo zamknęli mi to w takim momencie, w którym ja po prostu nie miałem jak tego zrobić, tak? Nie miałem po prostu pieniędzy na to, żeby zrobić linie, które by jechały dookoła, plus linie do Londynu, żeby to wszystko jakoś utrzymać, tak? No trudno, dobra. Łączymy sobie Nowy Jork. Myślę, że tu też większy samolot byłby dobrym rozwiązaniem. Chicago na razie sobie jakoś radzi. Tutaj Los Angeles. No właśnie, można by powiększyć i ciebie od razu też dać większego. Zanim dolecisz się udało? Udało się, dobra. Atlanta, Atlanta, Atlanta. Dobra, Atlanta będzie większa i musimy sobie ją też powiększyć kilkukrotnie. W sensie, że tak powiem, będzie po prostu większa. No, coś mi słowo nie wyszło. Dobra, to sobie możemy powiększyć nawet do tego poziomu. Houston by może podłączył z Atlantą, chyba że będzie... Może jednak z Atlantą, chociaż dobra, mamy tyle pieniędzy, że możemy to bezpośrednio podłączyć do Waszyngtonu. Najwyżej Houston, Atlanta jako takie połączenie ewentualnie dodatkowe. Natomiast główne bym chciał utrzymywać jednak tutaj. Dobra, Dallas. Tylko z tym, że ja w ogóle teraz nie mam pieniędzy. Dallas, z tym sobie połączymy zaraz. I jeszcze mamy Londyn. Dobra, na razie Dallas. I musimy zbierać teraz 2100. Już to widzę, że dość szybko tutaj nam idzie, więc to dość, dość dobrze. Dobra, okej. Stąd to coś łączymy sobie z Chicago w takim układzie. Boston z Waszyngtonem. Tylko cały czas musimy mieć, słuchajcie, pieniądze. Musimy mieć pieniądze, dlatego że bez pieniędzy się to nie obejdzie po prostu. Więc musimy tutaj dbać o to, żeby stan konta był w miarę. Waszyngton, dobra, poziom został zmniejszony, ale to poziom powiększy. Aha, Londyn mamy jeszcze, dobra, fajnie. Tylko że Londynu nie połączę, bo nie mam nawet jak Londynu połączyć. Houston też nie mogę połączyć, ale tak średnio. Los Angeles. O matko, no teraz po prostu wszystkie pieniądze stracę. Coś tam, coś tam. To możemy wszystko tu połączyć teoretycznie tutaj w tym, żeby chociaż coś tutaj ludzi zabierało. Ktoś chce skorzystać, to niech ma. Ale na to czekam. No tu gdzieś będzie taniej, najtaniej chyba będzie do Bostonu, ale ja bym chciał chociaż do Nowego Jorku. Jakby było do Nowego Jorku, byłoby fajnie. Żeby już coś wyleciało. Wylecisz? No nie wylecisz, bo Atlanta mi teraz krzyczy. Wylecisz? Wylecisz. Dobra, zabierzesz ich, więc możemy zrobić już w końcu połączenie. Londyn. Nie możemy zrobić, bo tutaj nam kasy brakuje jakimś cudem. Jezu, dajcie mi spokój w tym momencie. Waszyngton powiększam i jest. Udało się, wyleciał w końcu. Prawie czerwony, no ale jest, okej.
I dzięki temu jest, dobra. Denver, Phoenix. To ja myślę, żebyśmy sobie połączyli. Denver bym może z Chicago chociaż bliżej. Dobra, bliżej jest do Los Angeles. Phoenix też do Los Angeles. Nie mam z czym tego, więc wylatywać i znikać mi z tego lotniska. Tego też możemy powiększyć. W sumie Chicago też mogę powiększyć. Ciebie też mogę powiększyć, oczywiście. Waszyngton, no nie, no nie, nie, nie. Waszyngtonu nie powiększę, bo nie jestem w stanie tego obecnie zrobić. No, no weź, bierz, weź, weź się zabierz stąd, weź się zabierz stąd. No nie. Dobra, udało się, udało się. To bierzemy i teraz łączymy sobie jedno z drugim. Raz i dwa. Nie, nie chcę tego na razie, daj mi z tym spokój. No, ja tego nie zrobię. Nie ma szans. No nie. Dobra, no od nowa jedziemy, trudno. Los Angeles łączymy sobie z Waszyngtonem. Jeszcze raz ponownie. Dajemy od razu setkę. Dajemy od razu setkę i się tym po prostu nie przejmujemy w tym momencie. Chicago. Bierzemy sobie, łączymy sobie z Waszyngtonem. Bierzemy, łączymy sobie to z tym i już nam po prostu mają tutaj wszystko nam latać. Nie chcę tego. Są prawnicy, to niech będą i tyle. Co mi za problem wielki masz teraz? Nowy Jork, Nowy Jork mnie to nie interesuje. Ja chcę Nowy Jork po prostu połączyć sobie i tyle. I jedziemy dalej. Dobra, oni tutaj latają. Latają, latają, latają. Dobra. Houston. Dobra. 300 robimy. Tutaj. No i teraz czekamy, aż się nam ten Londyn odblokuje w końcu. Bo ten Londyn zbieramy kasę. Londyn musi być teraz naszym priorytetem, bo Londyn jest miastem, myślę, że dość dochodowym będzie, bo to jest długa trasa. Atlanta. Dobra, połączę tą Atlantę, ale też nie samolotem takim największym, ale zaraz Waszyngton mi tutaj krzyczy. Dobra, powiększam ciebie, powiększam ciebie na większy poziom i teraz już tak naprawdę czekam tylko, aż wybije ten moment, w którym będzie konieczne, no, odblokowanie tutaj Londynu. W sensie sam się odblokuje on, nie? Zaraz? No kiedy to będzie w końcu? O, już jest Londyn, dobra. Czekamy, aż uzbieramy kasę. Możemy z Nowego Jorku zrobić połączenie. Będzie bliżej, będzie taniej. Od razu trzeciego poziomu, nie będziemy tutaj mieszać. I ten samolot do Nowego Jorku dajemy od razu na setkę, żeby oni czekali w tym Nowym Jorku. Boston. Boston, Boston, Boston. Boston, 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 Boston. Czy będzie? Jest. Dobra, udało się. Udało się. Dalej Phoenix. Łączymy Phoenix, Los Angeles i Phoenix.
Łączymy, łączymy. Dallas. Dobra. Tak to wygląda. Nowy Jork. Londyn, dobra. Los Angeles, dobra. Houston. I bierzemy, dobra. Okej. Robimy. Detroit. Nowy Jork, Detroit. Łączymy. Może ten Dallas z Atlantą jeszcze byśmy zrobili takie jakieś tu połączenia lokalne, też żeby w razie tego zamknięcia Waszyngtonu coś się nam zdarzyło, żeby po prostu coś mieć, jakąś podkładkę, słuchajcie, do tego, żeby nam coś tutaj latało, więc myślę, że taka podkładka będzie dość, dość dobra, żeby tutaj po prostu, a poza tym wiecie, jak ktoś chce lecieć z Dallas do Atlanty, czy z Dallas do Waszyngtonu, to żeby nie leciał mi tu przez nie wiadomo co, tylko może sobie wybrać, wiecie, trasę alternatywną. Dobra, Denver. Denver sobie możemy połączyć w sumie z Chicago i w sumie z Dallas też możemy sobie połączyć, tylko tutaj tam jakiś kurdupelek, więc kurdupelka sobie zwiększymy. To sobie zwiększymy. Denver też z Los Angeles sobie połączymy. Co tu jeszcze mamy dalej? A, coś mi się tam dalej odblokowało, z tym, że ja tego na razie nie widzę. Ankara i Stambuł. Dobra, Ankarę sobie połączymy z Londynem, Stambuł sobie połączymy z Ankarą, też takim większym samolotem. Tego damy od razu, powiększymy, ale nie powiększymy go sobie, ponieważ tutaj mi coś lata. Tego sobie od razu powiększymy na 500. Waszyngton, dobra, możemy sobie go powiększyć, bo tu mi coś lata, coś małego tu mi gdzieś leci. Tu leci Boston, dobra, Boston możemy sobie powiększyć. To tutaj widzę, że lata dalej przepchany. Nowy Jork też możemy sobie powiększyć, dlaczego nie? Nowy Jork możemy oczywiście sobie powiększyć. Tutaj widzę, że też coś czerwonego leci do Chicago, więc do Chicago też sobie możemy tutaj powiększyć nasz samolocik, niech on też lata większy, dobra. A tutaj z Ankarą to muszą sobie jakoś radzić. No, sugeruję jednak loty przez tą, dlatego że nie będę tworzył osobnej trasy. Tu mogę wam dać samolot na 600, proszę bardzo, jestem w stanie, na razie jest na 500, ale zaraz będzie na 600, tak? No bo tu się Dallas, dobra, nie, nie tego. Musimy sobie 50 zrobić. Chicago, dobra, robimy tak. Denver, matko, tutaj nam wszystko normalnie zaraz z tego. Tutaj nam damy sobie 50, żeby cokolwiek latało. Nie, nie. Zanim będzie San Jose, to jeszcze to San Jose teraz. Dobra, Los Angeles, łączymy. Nowy Jork, no nie połączymy. Nie, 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 nie. Nowy Jork, nie. Nie! Nie. No dobra, idziemy od nowa. Trafił się taki troszkę trudniejszy scenariusz. No ale trudno, jedziemy w takim razie od nowa. Nie ma co.
Nie ma co, jedziemy sobie od nowa w takim razie, bo ja się tutaj nie będę bawić. Waszyngton, Nowy Jork. Dobra, to sobie możemy połączyć w sumie. Mi to nie przeszkadza, że to będzie tu sobie latać. To sobie tutaj może latać. Dobra, to sobie możemy tu połączyć, nie ma problemu. I dalej, dalej, dalej. Nie, to Chicago. W takim razie sobie tu łączymy. Niech nam tutaj lata samolocik. Dobra. Chicago bym też od razu z Nowym Jorkiem połączył, dlatego że chciałbym, żeby też tutaj od razu większe samoloty wszędzie latały na setkę. Myślę, że co najmniej. Nawet kosztem jakichś pieniędzy, ale niech latają od razu większe. Houston. Samolot trzeciego poziomu dajemy, nie ma problemu. Tutaj nawet bym dał od razu na tego, jak tylko będzie możliwe, dam następny samolot. W sensie następny, powiększyłbym ten i następny bym dał, tylko ten bym powiększył. Waszyngton nam tutaj od razu krzyczy, ale to Waszyngton sobie na spokojnie powiększymy. Dobra, ciebie sobie też powiększymy zaraz. Ten zaraz tutaj doleci z pełną liczbą osób, to będzie całkiem spory zarobek. Dobra, tylko że nie wiem, czy ja chcę go na razie powiększyć. Phoenix, dobra, a to lotnisko może będzie powiększymy, będzie na razie taniej, bo zaraz się tu odblokuje Londyn i właśnie się tego boję. Nie Dallas, tylko Londyn bym chciał najpierw jednak. Londyn od razu Nowy Jork bym zrobił, z tym, że tu musimy trochę poczekać niestety, więc Dallas na razie czekaj. I od razu tutaj czekamy. Wiecie, to ja bym nawet tą linię sprzedał i zrobiłbym od razu bezpośrednio do Nowego Jorku. Niech wszystkie linie latają bezpośrednio do Nowego Jorku. Tutaj już nie zrobimy takiej drogi, ale dobra, to już te dwie latają sobie bezpośrednio do Nowego Jorku. Nowy Jork tu zaraz nam krzyczy, a Waszyngton będzie takim lotniskiem półprzesiadkowym. To będą takie dwa lotniska przesiadkowe. Ten tu lata, widzę dość, no miałem podłączyć ten Londyn i co zrobiłem? I nic nie zrobiłem z tym Londynem, no. Trzeba będzie go w końcu powiększyć, bo tutaj to lotnisko też już mi krzyczy. Dobra, musimy je powiększyć. Detroit. Detroit, Detroit, Detroit. Dobra, Houston. Londyn, dobra, Los Angeles, super. Wszystko nam tutaj najlepiej niech zaraz krzyczy Houston. No nie, dobra, musimy coś tutaj... Przecież nie dam rady. Dobra, Dallas muszę połączyć, Nowy Jork, tutaj coś, gdzieś, jakoś, dobra, niech to już lata. Dobra, Londyn, musimy wrócić sobie do Londynu, niech chociaż już coś lata. No nie, nawet nie będzie nic latało, bo tu muszę teraz połączyć, to, powiększyć znaczy się. Dobra, to musimy sobie jakoś tu połączyć w miarę możliwości. Niech chociaż coś tutaj lata, niech tych ludzi chociaż troszkę mniej będzie. I ja już mogę, nie mogę jeszcze, ten największego poziomu, zaraz to miejmy nadzieję będzie. No nie będzie, bo teraz tu Houston mi krzyczy, że ono chce być większe, no. Boston, dobra, Boston, Nowy Jork zrobimy linię. Waszyngton, no w końcu damy radę, damy, bo mamy 4000, ty nie wiem, się weź ogarnij. Się nie ogarniesz, dobra, ciebie w końcu chcę cię połączyć.
Nie, no teraz ten mi jeden. <laughs> To jest po prostu świetne, jakaś komedia, dobra. Dajemy to i od razu dajemy samolot trzeciego poziomu. I ten trzeciego poziomu od razu powiększamy do 300 pasażerów, żeby było ich jeszcze więcej. Dobra, więc tutaj to wszystko w miarę mamy. Denver sobie połączmy z Chicago. Nowy Jork. No nie, Nowy Jork dasz radę. Wylecisz coś. Nie, on nie wyleci. On nie wyleci. Nie, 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 nie. Nie. No nie wyleciał. Wiecie co? Ja się w tym miejscu poddaję. Już zrobiłem chyba z 3-4 próby. Ja się w tym miejscu poddaję. Nie przejdę tego scenariusza. Nie jestem w stanie. Taki. Nie będę, wiecie, bo to mają być krótkie odcinki z codziennych scenariuszy, więc ja to nie będę go sztucznie wydłużać. Nie przejdę, nie dam rady. Wiecie, to się czasami tak zdarza, że scenariusze są za trudne. Natomiast ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli spodobał wam się materiał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół, zostawcie też jakiś komentarz na kanale. Do zobaczenia. Pozdrowionka. Cześć, cześć.